Dzień dobry, witam serdecznie w audycji Prezydencki Kwadrans. Dzisiaj moim gościem jest zastępca prezydenta do spraw społecznych pani Ilona Grędas-Wójtowicz. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, witam wszystkich bardzo serdecznie.
I tradycyjnie będę zadawała pani prezydent pytania od naszych internautów. Zacznijmy może od pytania, podejrzewam, że rodzica. Jak wygląda sytuacja w przedszkolach? Czy są miejsca?
Znaczy tak, szanowni państwo, jeżeli chodzi o miejsca w przedszkolach, jeszcze mamy miejsca właściwie w każdej grupie wiekowej. W grupie trzylatków mamy jeszcze 6 wolnych miejsc, w grupie czterolatków 5 miejsc wolnych, w grupie pięciolatków 6 i w grupie sześciolatków 12 miejsc. Także każda osoba, która potrzebuje wsparcia, zachęcam, żeby kontaktowała się najlepiej z referatem naszym oświaty Urzędu Miasta, bo wtedy my sprawdzimy, w których przedszkolach dana osoba potrzebuje, w której grupie akurat dana osoba potrzebuje wsparcia i umieszczenia właśnie dziecka w naszej placówce miejskiej, aby mogło skorzystać z tej oferty edukacyjnej i opiekuńczej, jaką mamy przygotowaną w ramach właśnie prowadzonych przez nas przedszkoli. Ostatnio zresztą miałam taką sytuację, gdzie właśnie rodzice poszukiwali miejsca dla dzieciątka trzyletniego. Nie brali udziału w rekrutacji akurat, a oboje pracują, mieli opiekunkę, tam troszeczkę się te sprawy im skomplikowały i w związku z tym rozpoczęli poszukiwania miejsca i całe szczęście, że odezwali się do nas bezpośrednio do Urzędu Miasta. My po skontaktowaniu się z poszczególnymi jednostkami naszymi oświatowymi takie miejsce znaleźliśmy, no i już dziś dziecko jest zaopiekowane, jest w przedszkolu, może korzystać z całej oferty edukacyjnej, a rodzice spokojnie mogą udać się do pracy, wiedząc, że dziecko ich jest w 100% zaopiekowane. Także zapraszam do kontaktu, jeżeli ktokolwiek poszukuje jeszcze miejsca w przedszkolu miejskim, proszę o kontakt z referatem oświaty. Będziemy tutaj starali się każdego rodzica wesprzeć i takie miejsce znaleźć dla dziecka. Warte chyba jest też dodania to, że Kołobrzeg jest jednym z tych miast w Polsce, które ma 100% wskaźnik uprzedszkolnienia. Także każde dzieciątko mieszkające na terenie Kołobrzegu znajdzie miejsce w naszym przedszkolu.
A w jakim wieku przyjmowane są dzieci? Od 3 lat?
Od 3 lat, tak. Niekiedy, jeżeli dziecko jest samodzielne i jest powyżej 2,5 roku, to również ma możliwość uczestniczenia już w zajęciach grupy trzyletniej, ponieważ zgodnie z ustawą od 2,5 roczku możemy takie dziecko przyjąć właśnie do najmłodszej grupy. I są rodzice, którzy decydują się, szczególnie jak dziecko ma na przykład 2,8, 2,9 miesiąca, to już o wiele częściej rodzice nie ubiegają się o miejsce w żłobku, bo wiemy, że w żłobku niestety tych miejsc mamy niewystarczającą ilość, a szczególnie w tej najstarszej właśnie grupie w tegorocznym naborze tam raptem były 4 miejsca, także no tutaj dostać się do żłobka jest niezwykle trudno, bo tych miejsc mamy, tak jak wspomniałam, niewystarczającą ilość, a o wiele łatwiej jest właśnie do naszego przedszkola miejskiego. A dzieciątko samodzielne spokojnie może już uczęszczać do najmłodszej grupy w przedszkolu naszym miejskim.
A zwłaszcza, że dzieci są teraz coraz szybciej samodzielne.
Coraz szybciej, tak, zdecydowanie.
<laughs> Wiem z doświadczenia.
Momentami za szybko, <laughs> ale cóż, to takie czasy. <laughs>
Przechodzimy dalej. Pani prezydent, co ze sklepem socjalnym? Kiedy można się spodziewać jego otwarcia?
Znaczy, Szanowni Państwo, jeżeli chodzi idea sklepu socjalnego i w ogóle pomysł na tworzenie sklepów socjalnych, wypłynęła od Fundacji Wolne Miejsce. My jako Urząd Miasta podpisaliśmy stosowną umowę na przekazanie lokalu, który właśnie na stworzenie sklepu socjalnego miałby służyć. Taki lokal z naszej strony został przekazany. I oczywiście po stronie Fundacji Wolne Miejsce leży już jego wyremontowanie, przystosowanie do potrzeb sklepu socjalnego. Z tego co wiem, fundacja, ponieważ nie jesteśmy jedynym miastem, gdzie takie sklepy socjalne są przygotowywane, po kolei realizuje zgodnie ze swoimi planami budowy sklepów socjalnych, właściwie remonty pomieszczeń, które otrzymują najczęściej właśnie od urzędów miejskich. I po kolei realizuje to zgodnie z przyjętym swoim harmonogramem. Także jeżeli chodzi o szczegóły dotyczące, kiedy ewentualnie ten sklep socjalny mógłby być otwarty, no to tu pytanie już nie do mnie, tylko do Fundacji Wolne Miejsce, ponieważ ja z naszej strony taki lokal po prostu został przekazany na prowadzenie takiej działalności i nasza rola tak naprawdę na ten moment się kończy.
Czyli czekamy teraz na działania fundacji. Czy będą miejskie szczepienia na grypę?
Znaczy, Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o program polityki zdrowotnej, akurat szczepienia dla naszych mieszkańców przeciw grypie, od 2 lat mamy właściwie problem z jego realizacją. Z czego on się bierze? Bierze się z tego, że nie ma dostępnych szczepionek na rynku. W ubiegłym roku mieliśmy olbrzymi problem z wyłonieniem realizatora, nie było dostępnych szczepień przeciwko grypie. Przypomnę, nawet tam były duże listy, tworzyły się w aptekach osób zainteresowanych szczepionkami. Z tego co wiem, niestety nie udało im się tych szczepionek zakupić w ubiegłym roku. Małe ilości przychodziły do aptek i ten rok nie różni się właściwie od poprzedniego. Otóż owszem, zostało nieco więcej tych szczepionek zamówionych przez rząd, natomiast 3 miliony z 5, które zostały zamówione, są przekazywane na szczepienia zgodnie z rozporządzeniem. Tam są konkretnie wskazane grupy osób, dla których jest to dedykowane. No i na rynek tak naprawdę trafia 2 miliony szczepionek. Na cały kraj 2 miliony szczepionek. Także z tego, co jest mi wiadomym, do naszych kołobrzeskich aptek średnio trafia około 8 szczepionek. Może kilkanaście przy dobrym szczęściu, że akurat jakaś większa dostawa. My mamy piąte postępowanie konkursowe w tym momencie i powoli tracimy nadzieję na jego pozytywne zakończenie. Raz byliśmy już blisko, zgłosił nam się realizator, został wyłoniony w konkursie, po czym jak się zorientował, że nie jest w stanie zakupić więcej niż 100 szczepionek, po prostu nie doszło do podpisania z jego strony umowy, nie mogliśmy zakończyć tego pozytywnie, no ale nie poddajemy się, być może sytuacja się zmieni, być może będzie jakaś większa dostępność, więc do samego końca staramy się wyłonić tego realizatora i jednak te szczepienia zorganizować. Natomiast z przykrością muszę powiedzieć, że z uwagi na brak szczepionek prawdopodobnym jest, że w tym roku również nie uda nam się tego programu zrealizować. Niemniej jednak przypomnę, że dla mieszkańców powyżej 50 roku życia mamy program związany z osteoporozą, także zapraszamy, zachęcamy, są tutaj miejsca, wystarczy udać się po skierowanie do lekarza rodzinnego. Lekarze rodzinni wszyscy na terenie miasta Kołobrzeg otrzymali od naszego realizatora Intermedicalu specjalne skierowania, które są właśnie wypisywane przez lekarza rodzinnego i z takim skierowaniem udaje się nasz mieszkaniec na badanie pod kątem wykrywalności osteoporozy. Także tutaj miejsca są, z tego programu mogą na pewno skorzystać nasi mieszkańcy. No i jeszcze są ostatnie miejsca na rehabilitację dla seniorów. Te ostatnie miejsca zostały w Intermedicalu. Także tutaj też, jeżeli są chętni jeszcze, którzy z tego nie skorzystali, zachęcam do kontaktu z Intermedicalem i nasi mieszkańcy mogą skorzystać jeszcze z rehabilitacji dla seniorów. No i nie sposób wspomnieć też o naszym programie leczenia niepłodności in vitro. Tu, Szanowni Państwo, nadal są środki, nasi realizatorzy czekają, także wszystkie pary, które chciałyby skorzystać z naszego wsparcia, ze wsparcia finansowego, zapraszamy do kontaktu z naszymi realizatorami. Jest ich 4, Szczecin, Gdańsk, Warszawa, także naprawdę tutaj wybór jest duży, jeżeli chodzi o realizatorów i są jeszcze środki. Wiem, że jest kilka par obecnie na tym wstępnym etapie przystąpienia do programu, ale tutaj też zachęcam do korzystania, do tego, aby nie poddawać się w tych staraniach o swoje potomstwo, a my Wychodząc naprzeciw tym potrzebom i oczekiwaniom, oczywiście wspieramy również finansowo te pary. Także tutaj te programy zdrowotne są realizowane i zachęcam wszystkie osoby do skorzystania z tychże programów.
A jeśli chodzi o osteoporozę, to chyba Dzień Osteoporozy przed nami.
Dzień Osteoporozy i na pewno będziemy podkreślać właśnie możliwość skorzystania z programu polityki zdrowotnej, wczesnego wykrywania osteoporozy. To jednak jest problem, który coraz częściej się pojawia, coraz częściej jest diagnozowany. A trzeba też, warto podkreślić, że jesteśmy jedynym miastem w zachodniopomorskim, które ma poradnię osteoporotyczną właśnie dzięki naszemu programowi polityki zdrowotnej. Także nie kończy pacjent tylko na samym obrazowym zobrazowaniu jakby sytuacji pod kątem osteoporozy, na samym badaniu, tylko ma możliwość to badanie rozszerzyć następnie o konsultację lekarską i jeżeli jest taka potrzeba, wdrożyć odpowiednie leczenie i być konsultowanym na każdym etapie. Także myślę, że to jest niezwykle istotne i mieszkańcy Kołobrzegu naprawdę powinni z tego korzystać, bo można powiedzieć, pod tym kątem są wyjątkowi, bo tych poradni osteoporotycznych nie ma w Zachodniopomorskim.
Też ważne, żeby rozpoznać tą osteoporozę jak najszybciej.
Jak najszybciej, tak, im szybciej, tym lepiej, no dla każdego w przypadku każdej jednej choroby.
To teraz przejdźmy może do tematu sportu i tutaj bym połączyła dwa pytania, bo pierwsze dotyczy tematu, który pojawił się ostatnio podczas Komisji Sportu i Turystyki. I tak, co Pani myśli, Pani Prezydent, o pomyśle Pana Dzika, aby powstało w Kołobrzegu nowe boisko do treningu dla młodzieży? I tutaj a propos jeszcze propozycji porozumienia w sprawie możliwości treningów przez dzieci i młodzież na stadionie lekkoatletycznym przy Liceum Kopernik. Myślę, że możemy te dwa pytania połączyć, ponieważ wszystko dotyczy tutaj akurat treningów dla dzieci i młodzieży.
Tak, faktycznie na ostatniej Komisji Sportu i Turystyki ten temat również był podejmowany. Szanowni Państwo, w pierwotnej w ogóle wersji wniosku ewentualnie o utworzenie boiska padło nawet konkretne miejsce, to było miejsce wskazane przy ulicy Wylotowej. Niemniej jednak tam pani prezydent rozmawiała z mieszkańcami. Mieszkańcy absolutnie nie chcą tam boiska, chcą, żeby to był teren rekreacyjny, ogólnodostępny dla dzieci, młodzieży, dla osób starszych. Od lat zabiegają zresztą o to, żeby tam powstał skatepark. Także, no, szanowni Państwo, my musimy wychodzić naprzeciw jednak oczekiwaniom mieszkańców danej dzielnicy, bo ważnym jest, aby odpowiadać właśnie na te potrzeby, na ich oczekiwania i faktycznie tworzyć miejsca ogólnodostępne, ogólnorozwojowe dla wszystkich grup wiekowych. Natomiast jeżeli chodzi o boisko do treningów, ja to o tym również mówiłam podczas Komisji Sportu i Turystyki.
Przyjęliśmy na 2020 rok troszeczkę inne priorytety, a mianowicie nie żeby tworzyć infrastrukturę, bo tam zresztą z tej rozmowy wyniknęło z czasem, że to właściwie nie chodzi tylko o samo boisko, tylko o całą infrastrukturę sportową, czyli to miałby być cały kompleks tak naprawdę sportowy. Natomiast ja wspomniałam o tym, że przyjęliśmy nieco inne priorytety, a te priorytety to jest koncepcja i zagospodarowanie boisk przy szkole podstawowej numer 3, szkole podstawowej numer 9. Padła też szkoła podstawowa numer 8 i na pewno nad tym tematem również się pochylę odnośnie zorganizowania tam boiska przy szkole, ponieważ wówczas odpowiemy na potrzeby wszystkich naszych dzieci, nie tylko tych, które grają w piłkę nożną, ale wszystkich tych, które będą miały godne warunki podczas zajęć wychowania fizycznego, a także podczas zajęć pozalekcyjnych, które również mają miejsce na terenach szkoły czy na terenie z wykorzystaniem infrastruktury, która jest przy danej szkole. Także, Szanowni Państwo, nie mówię nie, ale na pewno miejsce przy ulicy Wylotowej nie było miejscem trafionym, bo tutaj mieszkańcy wyrazili swój sprzeciw bardzo szybko, dowiedziawszy się właśnie o takich planach, choć to była tylko propozycja, tylko takie rozeznanie właściwie tematu. Natomiast, tak jak wspomniałam, priorytetami są koncepcje i zagospodarowania boisk przy naszych szkołach podstawowych i w dalszej kolejności myślę, że też należałoby wspomnieć o tym, że zawsze możemy poszukać jakiegoś innego miejsca, chociaż te potrzeby, jeżeli chodzi o wykorzystanie infrastruktury sportowej, nie skupiają się tylko na piłce nożnej, bo potrzeby są wśród pływaków, wśród innych środowisk sportowych. Także wydaje mi się, że gdyby postawić przedstawicieli każdego klubu, każdego stowarzyszenia, które w sporcie funkcjonuje, to każdy mógłby wskazać, czego mu brakuje, bo na pewno tutaj się wszystko rozwija, te potrzeby są coraz większe, no a nasze możliwości są jakie są. Więc myślę, że takim właśnie rozwiązaniem na tu i teraz, i słuszne jest to kolejne pytanie odnośnie wykorzystania stadionu lekkoatletycznego przy liceum dwujęzycznym imienia Mikołaja Kopernika. Wydaje mi się, że to byłoby rozwiązanie na tu i teraz, które odpowie właśnie na potrzeby drużyn piłkarskich, a na pewno dzieci czy młodzież trenująca no, nie zniszczą w żaden sposób podłoża, które jest na stadionie lekkoatletycznym, tym bardziej, że dzieci bardzo często nie grają, nie ćwiczą w korkach, tylko w normalnym obuwiu sportowym, w adidaskach. I wydaje mi się, że tutaj naprawdę niczym się nie ryzykuje. Ja zadałam zresztą takie pytanie, czy pan prezes Dzik zwrócił się do pana starosty o możliwość, o udostępnienie właśnie tego stadionu lekkoatletycznego.
Nie padła odpowiedź właściwie na moje pytanie, więc podejrzewam, że nie, więc być może, że zrobi to w najbliższym czasie i myślę, że to byłoby rozwiązanie na tu i teraz i wszyscy byliby zadowoleni, bo i dzieci miałyby gdzie ćwiczyć, a myślę, że tak jak wspominałam, na pewno dzieci nie przyczynią się do jakiejkolwiek dewastacji na stadionie lekkoatletycznym.
Mhm. A odciążyłoby troszkę to euroboisko.
Odciąży. No i jest to w bliskiej komunikacji jednak z inną infrastrukturą Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Jest gdzie zaparkować dla rodziców, którzy jednak dowożą dzieciaczki. Także z tym najmniejszego problemu też by nie było, więc wydaje mi się, że w takiej bliskiej jednak odległości, wszystko w jednym miejscu, w centrum miasta, byłoby jak najbardziej zasadnym rozwiązaniem zaistniałej sytuacji.
Mhm. A ten teren, który wskazał też pan Dzik przy ulicy Grzybowskiej, to boisko stare, zaniedbane takie?
To muszę rozeznać ten temat, to owszem padło również podczas Komisji Sportu. Przyjrzymy się temu, natomiast tak jak mówię, dla mnie priorytetem jest zagospodarowanie boisk przy szkołach podstawowych. No, środki finansowe też mamy na 2022 rok ograniczone, nie jest to żadną tajemnicą. Cały czas wychodzimy z tego okresu epidemii, a właściwie on cały czas trwa, więc trudno powiedzieć, że wychodzimy. No ale delikatnie można powiedzieć, podnosimy się z kolan, nie jest to sytuacja dla nas komfortowa. Mieliśmy o wiele lepsze warunki przed epidemią. Mówię tutaj głównie o tych warunkach finansowych. Przed nami trudny rok, rok 2022, ale myślę, że o budżecie jeszcze będziemy bardzo wiele mówić i o jego wydatkach, <laughs> o tym, co jest planowane, bo wielkimi krokami jednak zbliżamy się do tej sesji budżetowej i myślę, że niejednokrotnie jeszcze do tego tematu będziemy wracać, także nasi mieszkańcy też będą mieli tutaj o wiele większą wiedzę, jak ta nasza sytuacja wygląda.
To pozostańmy jeszcze w temacie sportu. Teraz koszykarska kotwica. Coraz lepsze wyniki i widmo długów po wycofaniu się sponsora strategicznego Energii. Czy miasto ma na to pomysł?
Znaczy, Szanowni Państwo, my na tyle, na ile mogliśmy pomóc, już taką pomocną dłoń wyciągnęliśmy do zespołu koszykarskiego. Przypomnę, na ostatniej sesji została podjęta decyzja o przekazaniu 120 tysięcy złotych jako pomoc finansowa właśnie z tytułu wycofania się partnera, sponsora tutaj tytularnego. Ja wiem, że to nie wyczerpuje potrzeb klubu, natomiast na tu i teraz tym, czym dysponowaliśmy, po prostu wykorzystaliśmy tutaj właśnie wyciągając rękę do koszykarzy, bo uważamy, że naprawdę warto inwestować w sport, warto, żeby nasi młodzi ludzie, a ostatni mecz jest chyba tego najlepszym potwierdzeniem, mieli szansę rozwoju również właśnie w sporcie jakim jest koszykówka. Szanowni Państwo, i mam nadzieję, że uda nam się z tego trudnego okresu wyjść, ale nie ukrywam, że nie rozumiem decyzji sponsora tytularnego, bo zdaję sobie sprawę przesunięć i finansowania innych klubów w innych miejscowościach, ale wydaje mi się, że można było to zrobić w inny sposób, powoli, na przykład o połowę zmniejszając tylko dofinansowanie i uprzedzić o braku finansowania w latach następnych. To pozwoliłoby też, dałoby klubowi o wiele więcej czasu, żeby się przygotować do takiej trudnej sytuacji, jaka przez to nastąpiła. Więc było to zaskoczenie dla nas również. Niezrozumiała decyzja, tym bardziej, że przecież klub jest cały czas w pierwszej lidze, a teraz pokazuje, że naprawdę każdy mecz przyciąga coraz więcej osób i młodzi ludzie mają szansę na rozwój i wydaje mi się, że to jest najlepsza droga do tego, żeby zainteresować się właśnie sponsoringiem tego klubu. Także mam nadzieję, że te problemy szybciutko miną, a my oczywiście na tyle, na ile będziemy mogli, będziemy wspierać. Tak jak wspomniałam, pierwsze wsparcie takie z naszej strony poszło, te środki zostały przekazane i wiem, że to chwila oddechu dla zarządu klubu, aby mógł dalej funkcjonować. No i trzymam kciuki, żeby cały czas się utrzymywał w tak doskonałej formie i te problemy finansowe, żeby jak najszybciej minęły.
To teraz zapytam o przyszłoroczny WOŚP. Kiedy będzie można rejestrować wolontariuszy i w ogóle co z przyszłorocznym finałem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Kołobrzegu?
Tak, 30. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Okrągły.
Tak, okrągły, jubileuszowy, naprawdę zacny, <laughs> bym powiedziała. 30. jubileuszowy właśnie finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. 11 października, od 11 października można było rejestrować sztaby. Taki sztab przy Urzędzie Miasta Kołobrzeg tradycyjnie już został zarejestrowany. Szefem sztabu jest pan Maciej Mądrowski. Ze strony Urzędu Miasta Kołobrzeg jest wśród organizatorów pani Paulina Żupaniec-Łochocka. Także ci wszyscy wolontariusze, którzy rejestrowali się w ubiegłym roku, już na pewno mieli z panią Pauliną do czynienia, kontakt. Nic się w tym roku dla nich nie zmieni. Natomiast jeżeli chodzi o rejestrację wolontariuszy, ta nastąpi od 8 listopada. Wtedy będzie można się rejestrować. Otrzymaliśmy 225 identyfikatorów, czyli tylu wolontariuszy będziemy mogli zarejestrować. Tylu wolontariuszy będzie mogło kwestować na ulicach Kołobrzegu 30 stycznia 2022 roku. W ogóle wspaniała data, bo 30 stycznia, 30-lecie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Także naprawdę myślę, że nie będzie można o tej dacie zapomnieć dzięki temu i o tym, który to już finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Ja bardzo się cieszę, że kolejny finał właśnie będzie, że będzie również w Kołobrzegu. Na pewno nie zabraknie różnorakich atrakcji. Mam nadzieję, że epidemia tutaj w żaden sposób nie pokrzyżuje naszych planów z tym związanych. My jak zwykle na pewno przyłączymy się również do kwestowania, ale więcej informacji Będzie dokładny, gdzie, kiedy, do kogo się zgłaszać, zarejestrować, będzie w pierwszych dniach listopada. Także proszę jeszcze o chwilkę cierpliwości i tutaj organizatorzy, członkowie sztabu będą informować na pewno wszystkich zainteresowanych o możliwości zarejestrowania się jako wolontariusz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jedna rzecz, którą myślę, że warto w tym miejscu powiedzieć, jeżeli wolontariusz jest osobą niepełnoletnią, tu będzie konieczne podpisanie oświadczenia przez opiekuna prawnego. Także tutaj koniecznie osoby niepełnoletnie muszą się pojawić z rodzicami przy rejestracji. To jest niezwykle istotne, bo niekiedy muszą po prostu wychodzić, wracać i taka bieganina się rozpoczyna, a towarzyszą temu zawsze emocje, czy aby na pewno uda się w stosownym terminie, czasie zarejestrować i czy to miejsce będzie nadal czekać. Ale myślę, że te 225 identyfikatorów to jest naprawdę spora grupa wolontariuszy, która się będzie mogła zarejestrować, która będzie mogła kwestować na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. I trzymam bardzo mocno kciuki, żeby ten jubileuszowy właśnie finał był inny i wyjątkowy w stosunku do tych pozostałych, choć trudno mówić, że te wcześniejsze nie były wyjątkowe, bo były.
Dokładnie tak. Czyli na początku listopada więcej informacji.
Na początku listopada, tak.
Okej. I teraz powiem pytanie z innej parafii, bo dotyczy religii. W związku z tym, że coraz mniej dzieci uczęszcza na zajęcia religii w szkołach podstawowych, czy nie wydaje się zasadnym utworzenie wspólnych zajęć dla wszystkich szkół? Spowoduje to oszczędności, które będzie można przeznaczyć na dodatkowe zajęcia między innymi z matematyki, geografii lub doposażyć klasy w szkołach.
Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o lekcję religii, tutaj mamy obowiązek wynikający z rozporządzenia do tego, aby zorganizować zajęcia religii na terenie szkoły. W przypadku, kiedy jest mniej niż 7 uczniów, wówczas oczywiście można pomyśleć o tym, że będą takie zajęcia religii odbywały się nie tylko na terenie szkoły, ale być może w punkcie katechetycznym. Niemniej jednak my takiej sytuacji póki co nie mamy, a mianowicie jeżeli chodzi o dzieci uczęszczające na religię w klasach 1-3, to jest to 90% uczniów uczęszcza na zajęcia z religii. Jeżeli chodzi o klasy 4-6, tutaj już ten odsetek maleje i to jest maksymalnie do 83% średnio. No i w klasach 7-8 jest to na poziomie około 70, generalnie 70% taka średnia, jeżeli chodzi o liczbę dzieci. Także tutaj co najwyżej, jeżeli są w klasach, jest mniejsze zainteresowanie zajęciami z religii, to wówczas mamy zajęcia łączone. Klasy mają wtedy wspólne dwie klasy. Takie sytuacje mamy na terenie naszych szkół podstawowych.
Klasy mają zajęcia po prostu łączone z religii. Także staramy się tutaj naprawdę każdą złotówkę wydawać zgodnie z jej przeznaczeniem, z zasadnością, natomiast nie ma podstaw do tego, aby wyprowadzać religię na tą chwilę ze szkół, ponieważ przy takiej dużej ilości dzieci zainteresowanych zajęciami religii, no te zajęcia powinny odbywać się na terenach szkoły.
I ostatnie pytanie. Pani prezydent, czy kupno samochodu przez urząd za bardzo, za bardzo duże pieniądze, automatyczne podniesienie podatków jest fair wobec mieszkańców?
Znaczy, Szanowni Państwo, z zakupem auta, nad zakupem auta zastanawialiśmy się już od dłuższego czasu, dlatego że do tej pory auto było dzierżawione. Auto dzierżawione powoduje, że co miesiąc płacimy czynsz dzierżawny z tego tytułu. Oczywiście podnosząc jeszcze koszty eksploatacji, no wszystkie, które są po prostu z tradycyjnym użytkowaniem auta związane. Zakup auta spowoduje, że tego czynszu dzierżawnego po prostu nie będzie. Jest to jednorazowy zakup, jednorazowy wydatek. Potem są już tylko koszty eksploatacji, czyli użytkowania, a jest to auto służbowe dla wszystkich urzędników. Poruszamy się my wszyscy tym autem wtedy, kiedy są potrzeby. No, takie potrzeby są, zresztą nie tak dawno też w Starostwie Powiatowym również nabywano auto. To nie jest, samorządy kupują auta, bo jest to o wiele lepsza forma niż właśnie forma dzierżawy. Zresztą muszę powiedzieć, że Komisja Rewizyjna Urzędu Miasta, przepraszam, Komisja Rewizyjna Rady Miasta swego czasu taki wniosek też postawiła, aby odejść od dzierżawy, która jest bardzo kosztochłonna i w to miejsce właśnie zakupić auto. Także też tym zakupem realizujemy wnioski Komisji Rewizyjnej, a jednocześnie, tak jak mówię, jest to jednorazowy wydatek, a nie co miesiąc obciążający nas nasz koszt, który też niemały nie jest. Także wydaje mi się, że to jest jak najbardziej zasadna kwestia, bo pamiętajmy, że zakup auta w momencie, kiedy będziemy na końcu na przykład po jakimś kilkuletnim po kilkuletnim wykorzystaniu jego eksploatacji chcieli sprzedać, to część pieniędzy wróci do budżetu. Także to też nie jest tak, że nic po tym aucie nie zostanie na przestrzeni wielu lat, chociaż z tych aut, które posiadamy służbowych, nie ukrywam, że niektóre naprawdę już są bardzo zasłużone i wysłużone i nieraz nawet jest problem z ich odpaleniem, <laughs> ale i takie sytuacje się zdarzają. Naprawdę tutaj szanujemy każdą złotówkę i nie wydajemy jej zbyt pochopnie, proszę mi wierzyć.
Dziękuję bardzo. Tak jak wspomniałam, było to ostatnie pytanie, a raczej odpowiedź na nie. To była audycja Prezydencki Kwadrans. Dzisiaj moim i Państwa gościem była zastępca prezydenta do spraw społecznych pani Ilona Grendas-Wójtowicz. Dziękuję bardzo, pani prezydent. I Sylwia Kilian-Rudowicz. Dziękuję, zapraszam ponownie. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu, dziękuję Pani redaktor.